BlueDolphinTapes to profesjonalna taśma malarska. Jest to najlepszy wybór zarówno dla profesjonalisty, jak i dla indywidualnego użytkownika. BlueDolphinTapes zapewnia odporność na promienie słoneczne, ochronę powierzchni, czyste krawędzie, brak efektu podciekania farby oraz precyzyjne malowanie.
Właściwie wszystko mi się podobało. No, świetnie udało się dobrać kolorystykę stroju i body paintingu do e, kolorystyki produktów firmy, którą panie reklamowały. Sam występ był ciekawy. Mm, odpowiedni czas występu, nie za długo, nie za krótko. Dynamika fajna, także występ naprawdę interesujący.
Tylko oryginalna taśma Blue Delphin zapewnia profesjonalny efekt malowania.